Dzisiaj obiecane taki pół żartem, pół serio test piły Parkside japońskiej. Ale co fajne, przyjeżdża zabezpieczona dwoma takimi profilami z tworzywa. Tam są dzieci, zaraz któryś przybiegnie, to zobaczymy, jak to działa. Ale poważnie utniemy sobie cztery kołeczki w czymś takim, po prostu wyrównamy je. Później w innych projektach zobaczycie, do czego mi to było potrzebne, bo powiedzmy, że to potrzebne. Ale co ciekawe, tutaj mamy zęby z jednej, z drugiej strony patrzę, że tu są tak, są różnego typu zęby, są drobne i grubsze i są jakby na przemian ległe, w sensie widzę, że są prawo, lewo, prawo, lewo, jak sobie zobaczycie, jeżeli to będzie dobrze widać. Prawo, lewo, prawo, lewo poukładane i to samo z zębami większymi, prawo, lewo, prawo, lewo. Powiedziałem, że każda piła japońska jest tak skonstruowana, natomiast ja tego nie wiedziałem. Mówię, pierwszy raz trzymam w ręku coś takiego. Zrobię sobie drobnym zębem, chcę tylko odciąć kołeczek, zobaczyć, jak to pracuje. Teraz zobaczymy sobie gruby ząb. Jak to w ogóle pójdzie w ten sposób. Wiadomo, że to totalna partyzantka, ale potrzebuję to na teraz i na już, a mówię, ja tam piłami, że tak powiem, ręcznymi pracuję niewiele. Ten drobny mi się tutaj lepiej spisuje, ładniej wchodzi w materiał. Niczym samuraj ostrym mieczem. <laughs> Tnie, sprawdza się, na ile zęby będą żywotne, na ile to wytrzyma i jeszcze nie wiem, jak będę miał jakieś tam przemyślenia, dam wam znać. Na razie bardzo fajne. <laughs> Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.